Cześć siemanko, z tej strony VolQ. Jest wtorek, godzina osiemnasta dwadzieścia pięć. Nagrywamy już piąty odcinek serii Shakes and Fidget. Jeżeli będziecie słyszeć jakieś e, dźwięki w oddali, to e, przepraszam was za ten hałas. Dobra, sprawdzimy zbrojownię. Nic nie ma ciekawego. Dobra, mm, tutaj też nic nie mamy. No dzisiaj towar nie był za, za dobry. Zaatakujemy kogoś na sali chwały. Nie wiem, może Kreta. Dobra, wygraliśmy. Dzisiaj zrobimy karczmę. Dobra, pójdziemy do lochów. <clears throat> Zawalczymy z Yeti. Pominiemy walkę może, co? Dobra, nic nie udało się. Nastawiamy sobie teraz karczmę. Pójdziemy w lochy. Dobra, zaatakowana jest gildia Wariaty. No i tutaj chyba z tą gildią szans nie mamy. Mają sześćdziesiąt leveli. Dobra, co prawda dwóch, no ale nasza gildia jest trochę słabsza. Mamy czterdzieści dużo i trzydzieści. No dobra. No nic. No to tak, jak zrobię połowę awki, no to zaraz do was wracam. Trzymajcie się. Dobra, wróciłem. Jak widzicie, wyczerpaliśmy całą awanturniczność. Uzbieraliśmy trochę golda. Rozporządzimy to gdzieś, nie wiem, może trochę zręczność pakujemy, żeby mieć lepsze bloki. Dobra, tak do stu dziesięciu jakoś. Okej. Do trzydziestu nam się uda wbić. Chyba nie, dobra. Pójdziemy do lochów. Dobra, walczymy z Yeti. No, ciekawe, czy tym, tym razem damy radę mu. Dobra, pominiemy. No, niestety nie udało się. Dobra, w gildii nie ma o czym mówić.
Dobra. Pójdziemy na arenę. Zaatakujemy pierwszego lepszego maga. Wygraliśmy. Dobra. Mm, pewnie macie co niektórzy zapytania co do konkursu. O to konto już wam pokazuję. Mm, już się loguję. Mm, to był nick. Dobra. Jan Paweł drugi. Już, już się loguję. Zmienimy świat tylko. Bo na pewno ktoś miał takie zapytania, tylko po prostu nie pisali tego w komentarzach. Dobra, niedługo zaczynamy streamować. No i myślę, że to będzie fajnie wyglądało, wybijemy się trochę. Dobra. Nie wchodziłem dzisiaj na to konto. Z racji tego, że już jest nieaktualne, bo jak sami wiecie o tym, że rozdam to konto. Dobra. Mm, pójdziemy do zbrojowni, zobaczymy, może coś tam będzie, to kupię. No nic nie ma. Ten napój nam się nie przyda. Więc dobra. Twierdzę zobaczymy. No, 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 no. Dobra. Pójdziemy na salę chwały. Wygraliśmy o trzydzieści jeden level większym przeciwnikiem. Dobra. To konto jest za pierwsze miejsce w konkursie. To za drugie. I to za trzecie. Konkurs polega na tym, że aby wziąć w nim udział, należy pod odcinkiem, pod tym, pod którym to było odcinkiem, pod drugim chyba odcinkiem, drugim albo trzecim, w każdym bądź razie sprawdźcie sobie i tam macie informacje w opisie. No i tak, wystarczy napisać tam w komentarzu kebab, ja to będę zapisywał po prostu na kartkę sobie i później wejdziemy na stronkę losową, jak już będzie około dwudziestu komentarzy. No i wylosujemy kilka osób. Dokładnie trzy i zobaczymy. Jak ktoś będzie chciał grać, no to będzie grał, a jak nie, to coś zrobi z tym kontem, to już nie będzie wtedy moja sprawa. Dobra, może nastawimy tutaj karczmę jakąś.
Pójdziemy może zakręcić kółkiem. Dobra, nie będziemy czekać. Okej. No i dobra, to by było chyba na tyle. Albo nie, jeszcze wam pokażę pupile. Tak jak wychodziliśmy w menu, to zobaczyłem pupile i dobra. Pokażę wam moje pupile. No to tak, pupile tutaj ja za bardzo nie ulepszałem w tego, nie w ogóle. Jak widzicie, tu mamy dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty poziom, tu mamy dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty, dwudziesty drugi i dziewiętnasty. Zaatakujemy, nie wiem, może tym dwudziestym drugim ogniem. Dobra, wygraliśmy. Nakarmimy sobie. Albo nie, będziemy zbierać te pokarmy. Dobra. Wchodzimy z powrotem na VolQ. No i co? Tutaj, nie wiem, coś już chyba nic nie będziemy robić. Okej, dobra, zrobimy chwilę cięcie, bo się y, reklama wrzuciła. Dobra, za chwilkę jestem. Dobra, jesteśmy. Coś właśnie tak usłyszałem, że jakaś reklama mi tutaj coś brzęczy koło ucha. Dobra. No i co, tutaj chyba nic już by nie było do roboty na tym koncie. Informacje opowiedziałem. Hmm, zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału.